Cześć, witajcie na kanale Fotoplusa, Chester MediaCreative.pl, za kamerą Wiktor Studio Bez Ciśnień. Dzisiaj filmik króciutki, ale za to bardzo ciekawe urządzenie Loupedeck CT. Loupedeck CT to urządzenie, które można nazwać panelem rozszerzającym bądź rozszerzonym panelem do obsługi komputera, softu do zdjęć, do montażu wideo, ale również do dźwięku, do produkcji audio, do postprodukcji audio. Rewelacją, jeżeli chodzi właśnie o to urządzenie, jest jego uniwersalność. Działa z naprawdę wieloma, wieloma programami. Za chwileczkę do tego wrócę, omawiając oprogramowanie. Ten mały sterownik jest w stanie pomieścić w sobie jakby kontrolę nad każdym programem, z którego korzystamy jako twórcy foto, twórcy wideo bądź twórcy dźwięku. Teraz ja go na chwilkę odepnę, zaraz się zajmiemy tym, jak on ładnie świeci, ale troszeczkę objaśnienia jakby manualnego. Wymiar taki, jak widzicie w dłoniach, strzelam, że około 14 cm w kwadracie i całym sercem Loupedecka jest panel dotykowy podzielony na trzy sekcje, lewą, prawą, środkową. Jest pokrętło w pełni konfigurowalne, guziki z jednej, z drugiej strony i gałeczki po lewej i po prawej stronie, które oprócz tego, że są obrotowe, są też, mają też klik, można je wcisnąć, przyporządkować funkcję. Uniwersalność tego urządzenia jakby polega głównie na tym, że każde jedno miejsce, każdą jedną gałkę, każdy jeden klik można, pomimo tego, że są domyślnie zaprogramowane przez producenta, można dowolnie zmieniać, konfigurować pod siebie. To, że w danym momencie na przykład pod klikiem jest przywrócenie domyślnego balansu bieli w Lightroomie, nie znaczy, że pod tym klikiem nie możemy zaprogramować selektora balansu bieli, co zresztą było pierwszą zmianą zrobioną przeze mnie, jeżeli chodzi akurat o Lightrooma. Urządzenie na wierzchu, na górze z metalu, spód plastikowy, cztery nóżki gumowe, które pozwalają na tym urządzeniu pracować, określiłbym to dość emocjonalnie, natomiast nie przesuwa się nawet przy mocnym nacisku, nie przesuwa się po po blacie. Najfajniejszą rzeczą nie jest to, jak on wygląda, tylko to, jak się zachowuje, jak się na nim pracuje. Także ten wstęp zakończam. Zapraszam Was do komputera, pokażemy, jak to działa. Jak widzicie, układ kamer troszkę się zmienił. Już działamy teraz na laptopie. To, co widzicie na ekranie komputera, to jest oprogramowanie, które ściągamy sobie ze strony producenta właśnie do Loupedecka. I teraz zaczyna się cała magia tego panelu. To, co tutaj widzicie, to są profile, w jakich ów Loupedeck może działać. Jedne z wielu, nie wszystkie oczywiście tutaj mamy. Dodajemy aplikację z bazy Loupedecka. Domyślnie po podłączeniu tego do Maca mamy właśnie taki screen. Zegarek, no może ukłon w stronę liczących czas. Natomiast wyciągnięte są skróty programowe, najczęściej, załóżmy najczęściej używane. Pod guzikami 1, 2, 3 mamy zmianę właśnie górnego panelu i dodane kolejne skróty. Możemy tutaj dowolnie przyporządkować na przykład kolejne strony internetowe, kolejne aplikacje, z których często korzystamy. Możemy sobie dołożyć czwarty panel, na przykład Add New Page i w tym momencie dodajemy sobie tutaj akcję, na przykład stronę internetową, na przykład pakiet Adobe, skróty do otworzenia programu i tak dalej, i tak dalej. I tych stron możemy sobie dodać tyle, ile chcemy, ile potrzebujemy. Przyznam szczerze, przy większej ilości niż dwa, dwie lub trzy zacząłbym się gubić, co gdzie mam, więc to jest jakby moje dosyć oszczędnościowe podejście, żeby wszystko mieć w dwóch, w trzech najbliższych mi zakładkach. Przechodzimy sobie do Lightrooma, który mnie na przykład najbardziej interesuje i tutaj cały wygląd tego Loupedecka się zmienia. Wyciągnięte są najważniejsze funkcje, które możemy najbardziej według producenta potrzebować, ale tak jak mówiłem, każdą z nich możemy zamienić, zmienić, dopasować miejscem, żeby zgadzało nam się to z własnym wyobrażeniem pracy na tym panelu. I to, co zrobiłem w pierwszej kolejności, znowu wracamy do ekranu, White Balance Selector. Mieliśmy domyślnie reset temperatury. Jest to zmiana, która no, wyszła mi jakby domyślnie. No, robiąc kolejne zdjęcia, zmieniamy temperaturę barwową na przykład lub zmieniamy ekspozycję, tak? Reset ekspozycji wraca do pierwotnej, wiadomo. Przy resecie temperatury, przy temperatury barwy, przepraszam, tego resetu nie potrzebowałem, stąd raczej ten selektor, ta pipetka nasza do zebrania barwy światła z innego miejsca na zdjęciu, na przykład.
Dalej, highlights, shadow, texture, kontrast, wszystko mamy wyciągnięte, to co jakby załóżmy domyślnie po kolei używamy przy obróbce zdjęć, wszystko mamy wyciągnięte na wierzch, ale przesuwamy do góry i mamy kolejne funkcje, tinta, nasycenie, dehaze, czernie, biele, clarify, to również możemy sobie pozmieniać. Wystarczy, że w oprogramowaniu klikniemy na to, co chcemy właśnie zmienić, że klikniemy na to, co właśnie chcemy zmienić i możemy sobie przerzucić właśnie tutaj funkcję, która nas interesuje, żeby była w tym miejscu. A teraz troszeczkę zostawimy sobie w spokoju nasz soft, odpalamy Lightrooma i zobaczcie, jak to może fajnie wyglądać. Mamy zdjęcie. Załóżmy, weźmiemy sobie to. Mamy zdjęcie, które chcemy zacząć przygotowywać, zacząć obrabiać i teraz pierwsza rzecz, nie szukamy skrótów klawiaturowych. Oczywiście to, co jest tutaj, mamy w skrótach klawiaturowych. Nie wszystko. Większość lub znaczną część. A selektor bieli, cyk. Nie idziemy łapką do W, klikamy tutaj. Dopasowujemy sobie momentalnie balans bieli, jeżeli uważamy, że nam się nie zgadza. I teraz fajna rzecz, jeżeli chodzi o te 6 górnych gałeczek. One mają wyczuwalny skok. Nie sposób za daleko nimi pojechać, ponieważ wiemy, gdzie i ile kręcimy jakby. Co do tego głównego pokrętła jest bardzo płynne. No, w premierce zrobiło mi to troszkę kuku, bo kręciłem, kręciłem, nie wiedząc tak naprawdę, nie patrząc na ekran, gdzie w tym kręceniu jestem i potrafiłem wyjechać dużo, dużo za dużo, robiąc zbyt, zbyt szybki gest. Wracamy do naszego zdjęcia. Temperatura barwy. Załóżmy, mamy złapaną ekspozycja, cienie, albo prawą ręką myszka, albo kręcimy gałą znowu, tak? I teraz kolejna rzecz, którą ja bym zmienił, jeszcze jej nie zmieniłem. Tutaj mamy highlights, mamy shadows. Zrobiłbym w pierwszym jakby panelu biele, czernie, dopiero w drugim highlights i shadow. Kontrast. Wszystko, co najważniejsze po lewej, co najważniejsze dla mnie, po lewej stronie. Co do kółka dolnego, tego dużego. W środku mamy ekran również dotykowy, gdzie możemy również zmieniać to, czym w danym momencie będziemy się zajmować właśnie tym kółkiem. Mamy krzywą i teraz spróbuję to podzielić na dwa ekrany.
Krzywa, dalej. Kolejny zakres, przesuwamy, kolejny zakres, przesuwamy, kolejny zakres. Zaznaczam, ja oczywiście tego zdjęcia w tej chwili nie obrabiam, tylko pokazuję, jak działa Loupedeck względem Lightrooma. Wychodzimy i mamy dalej winietę i pełne ustawienia tej winiety, tak? Możemy zrobić naprawdę niemalże wszystko, korzystając tylko z tego sterownika, natomiast nie odważyłbym się w żaden sposób używać tylko jego. Na pewno prawa łapka na myszce, lewa na Loupedecku, pośrodku klawiatura, innej konfiguracji tutaj nie widzę. Natomiast bardzo pomocna rzecz, jeżeli chodzi o tworzenie masek i kadrowanie. Kadrowanie, klik i w tym momencie mamy crop, mamy rotację, mamy proporcje boków, mamy zresetowanie. Wszystko, co najbardziej przydatne jest już w tym panelu. Ja bym zmienił akurat tutaj proporcje boków na te, których ja częściej używam przy swoich obróbkach. Wracamy. Mamy gradient okrągły, mamy gradient liniowy, mamy odwrócenie maski, mamy zaznaczenie tła, mamy wybór pędzla, dodaj, odejmij, wyrzuć maskę, wyrzuć narzędzie. W momencie, kiedy klikamy już na tworzenie gradientu, na przykład radialnego, tak jak w tej chwili, spróbujemy sobie zrobić, a nawet taki. Odwróć mamy tutaj, ale też odwróć mamy tutaj. I fajna rzecz, o której wcześniej nie mówiłem, na urządzenie reaguje wibracją na każdy dotyk. Jeżeli dotkniemy jakiejś funkcji, nawet nie patrząc na tą konsolkę przypadkowo, bo łapkę mamy za nisko, ona nas powiadomi o tym, że właśnie odebrała jakiś sygnał i możemy wrócić do śledzenia tego, co robimy tą lewą ręką. W momencie, kiedy zaznaczymy na przykład, tak jak w tej chwili, gradient radialny, to, co nam się pojawia pod gałkami, już nie dotyczy całego zdjęcia, tylko dotyczy właśnie tej maski, którą sobie utworzyliśmy, tak? Czyli kręcimy teraz danymi tylko i wyłącznie maski. Kontrast maski, ekspozycja maski, temperatura barwy maski i tak dalej, i tak dalej. Ten układ jest spójny z pierwszym, który mieliśmy przy obróbce jakby całego zdjęcia. Wychodzimy z trybu maski albo klikiem, albo z naszego panelu i znowu wszystkie przyporządkowania wchodzą nam w tryb pracy nad całym zdjęciem. Wszystkie te guziki, które tutaj widzicie, dowolnie konfigurujemy, możemy zmieniać sobie nimi panele, możemy wskazać w programie, czego mają dotyczyć. Oczywiście to, co mamy tutaj na ekranie dotykowym w naszym kółku sterującym, również możemy pozmieniać, co też za chwileczkę najprawdopodobniej zrobię, bo tak jak z tej wyższej części urządzenia korzysta mi się bardzo wygodnie, tak tutaj no wolałbym mieć jednak co innego. Teraz dwa słówka jeszcze o działaniu na przykład na Adobe Premiere Pro. Główny panel wygląda tak, że wybieramy albo edycję, albo kolor, albo audio. Mnie interesuje na przykład edycja. Wszystkie funkcje z paska bocznego, który znamy wszyscy, wyciągnięte tutaj. Funkcje kolorystyczne tutaj się robi zdecydowanie fajniej, bo wszystko, co widzimy po lewej, po prawej stronie, to jest dokładnie panel Lumetri, korekcja kolorystyczna. Układ bardzo zbliżony, ale nie identyczny do tego, co mieliśmy w Lightroomie. Natomiast bardzo pomocny, jeżeli chodzi o szybką obróbkę. Bardzo mi to uratowało tyłek, jeżeli chodzi o montaż długiego wykładu. Tam się non-stop zmieniały warunki oświetleniowe, raz słońce, raz chmury, raz ciemniej, raz jaśniej. Udało się to bardzo, bardzo fajnie, szybko pokorygować, właśnie mając oprócz klawiatury i myszki pod ręką cały ten panel, gdzie nie trzeba było tracić czasu na ruch myszką, szukanie w panelu Lumetri odpowiedniej funkcji. Było to wyciągnięte na wierzch pod gałą właśnie tu. To, że mamy pustą jakby sesję, to zwykły przypadek, bo pliki akurat z wydarzenia, gdzie montowaliśmy, już dawno zostały usunięte z laptopa, ale co chciałem pokazać, dlaczego odpaliłem tą pustą premierkę? Dlatego, że oprócz jakby wykazania, pokazania Wam, jak się zmienia ten Loupedeck, zobaczcie, przechodzimy w tej chwili w Lightrooma, on z automatu nam pobiera to, co jest włączone i co jest na wierzchu w komputerze, tak? Śledzi nam nasze działania. Przechodzimy do premierki, mamy już korekcję kolorystyczną w premierce. Znowu jesteśmy w Lightroomie, bo na przykład przerabiamy jakieś zdjęcie. Znowu mamy panel do Lightrooma. A teraz, jeżeli na przykład obydwa te programy zamknę, bo chcę coś sprawdzić, muszę przejść w tryb pracy biurowej, bo idą do nas faktury, zamówienia, zapytania. Z automatu Loupedeck wchodzi nam w tryb obsługi OS-a, który oczywiście załóżmy, że wcześniej sobie zaprogramowaliśmy do do swojej pracy. Urządzenie na zasadzie plug and play, tak? Czyli podłączamy, działa, ściągamy oprogramowanie, konfigurujemy jej raz, do tego się przyzwyczajamy i gwarantuję Wam, że każda jedna obróbka pójdzie Wam zdecydowanie szybciej. Ale jako zamiennik myszki bądź zamiennik klawiatury w moim przekonaniu absolutnie nie. Jako dodatek do szybkości bądź do wygody level 1000 jest świetnie.